Co zwykle robi kibic Zagłębia o godzinie czternastej trzydzieści? Stoi w korku na trasie Katowice-Sosnowiec, kończy naukę w ulubionej szkole, je obiad i ogląda serial,
Mamo, mamo, Złotopolscy się zaczynają!
a także szykuje się do wyjścia z pracy.
Ty czternasta trzydzieści, ty siedzisz, grabki do roboty!
Wiemy, że czternasta trzydzieści nie jest odpowiednią porą na mecz, na żaden mecz, a w szczególności na mecz Pucharu Polski z obrońcą tytułu, z wicemistrzem Polski, z liderem Ekstraklasy. Ale w ten dzień musimy się dostosować. Może więc warto chociaż raz zmienić swoje przyzwyczajenia? Widzimy się we wtorek o godzinie czternastej trzydzieści na Stadionie Ludowym.